Kolowor Rex. Dziś z nami będzie kto?
Krzysiek.
Kto będzie z nami? Halo? Halo?
Halo.
Czarna czacha, tak. To tak robi, żeby ten... Dziś będziemy grali w Minecrafta hardcore, ale nie będziemy mogli spać. Tak, czyli jak będzie lato, to będę musiał latać po gołym niebie. Widzowie.
Filip, dzwonię do, do Pro pięć pięć pięć.
Nie, nie trzeba na razie. Za chwilę. Dobrze, widzowie, już jest szesnaście procent, znaczy już nie szesnaście, dwadzieścia trzy, więc ja wam mówię, że subika z dzwoneczkiem. Dziś będę też, też testował najostrzejszego lizaka w Polsce i nowe lody ekipy. Tak. Tak. Jak jesteś nowy, nowa na tym kanale, to wiecie, subik z dzwoneczkiem, bo mało nas jest i raczej już będziemy tyle zawsze mieć subskrypcji. Raczej tak będzie, ale nadzieja jest zawsze jakaś. Widzowie, już jest prawie sto procent, więc już możemy odpalać. sto procent jest już. Czeka się, widzowie, niestety trochę. Czarna czacha, a powiedz nam, czy ty będziesz dzisiaj coś nagrywała na swój kanał, czy nie? Dołączenie do świata.
E, dzisiaj nie wiem.
Okej.
Nie wiem.
Okay. Się laguje. Tak, mamy hardcore. Znowu na wyspie, serio, to ja wątpię, żebym przeżył.
Masz fartę wy na wyspie. <laughs>
No, na początku widzę są niestety lagi. Nie, obok, na wyspie, która jest obok wielkiego tego.
Uważaj. Ej, uważaj na podwodne zombiaki, jak będziesz płynął.
Jednak nie, bo jednak jestem obok yy, normalnego świata. Wyspa obok normalnego świata. Czekajcie chwilę, widzowie. A ja wełny nie będę zbiegać, no bo ja nie mogę przecież iść spać. Pamiętacie? Więc mam lagi trochę, a już nie ma ich. Czy kiedy sprintuję, to mam lekkie. <clears throat>
Ej, że jak ja to mogę włączyć tablicę?
Mmm, jak chcesz. Czekaj chwilę. Widzowie, bo ja wam mówię, że lajki lecą do... Lajki lecą w dół, subskrypcje lecą w dół, wyświetlenia lecą w dół, no to wiecie.
Ej,
Bo trzydzieści osiem osób jest na moim kanale.
mam pomysł. Ej, dzisiaj pokazuję, co miałem.
Nie, jeszcze nie pokazuję, że w następnym odcinku. Jedynka? Czemu to jest liczba jeden? Czarna czacha, w następnym odcinku miałeś. Jeden tu jest liczba. Patrzcie.
Ej.
Przecież nie pamiętasz, mówiliśmy, że w następnym odcinku. O nie, ten biom.
O, królik spadł. Chciałem postawić to, ale...
Całą noc tańczy ze mną cały skład.
Nie śpiewaj tego!
Aha, to nas to tak to.
Nie. O, ekipa, przypomniałeś mi, dziś będę testował najnowsze lody ekipy. Tak. Ponoć są, jak ponoć na stronie pisało, że jak się je zje, można dołączyć do ekipy. Więc tytuł odcinka nazwę chyba dołączyłem do ekipy. Nie, testuję po prostu lody ekipy, koniec. To jest coś takiego, że z królika masz trzy procent szans, że ci wypadnie łapa królika i wtedy masz szczęście, bo ci daje przez chwilę expa. Tam piętnaście chyba expa le-, le-, leveli expa. Uuu! Teraz miałem szczęście, że muszę coś znaleźć do jedzenia.
Że masz procenty dołączyć do ekipy?
Mhm, że niby jak się je zje, to można do niej dołączyć. No wiem, że to jest clickbait, ale po prostu tak, że zachęcenie do jedzenia lodu. Wow. Muszę znaleźć...
Ale co? Po co Barter robi, żeby dołączyć do ekipy?
Czarna czacha, ty wiesz o tym, że po prostu tak piszą. Jezu, mam jedno serduszko. Jestem na hardcore.
No to już się nadrani wtedy.
Muszę szybko coś do jedzenia znaleźć. Z królika jedzenie nie wypada. Jeden mob i już wiadomo, że ginę. Jest! Coś, co przypomina studnię i ponoć ta studnia ma ukryty skarb pod tam, pod nią, niby. I na nią, aby ją znaleźć, jest jeden procent szans. Wiesz o tym, czarna czacha? Ja ją znalazłem. Jest jedna na całej mapie, a jem...
Wiem, wiem.
Mhm. No tu jest. Dziwne, ale okej. Jak ona tu jest, to gdzieś w pobliżu powinna być piramida. Nie ma przecież. A ona może nas pod tym piaskiem.
Za godzinę, wiesz co, mamy jeszcze jedną lekcję angielski sobie.
Ponoć. No wiem, ale już mniejsza z tym, dobra. Ponoć tu coś jest. To był raczej tam clickbait. Dobrze, ja już muszę wyjść, bo się boję, że zginę pod tą wodą. Nie.
Ej, ej, dołączysz, e, Szymka, żebym mógł pisać ze mną, Filipem, e, Cypro pięć pięć.
Skończ. Na chwilę, a niestety, dobrze widzowie, ja się z wami żegnam.